Proszę Państwa, przyjechaliśmy z Merzougi do Merzougi autobusem nocnym, tamtą taksówką, zaaranżowaną przez Mohameda. I tak, będziemy spać w tym budynku. Cały budynek jest dla nas. Ciemne trochę wejście. Nie ma światła, ale jest duży relaks. Proszę zobaczyć tutaj living room nasz. Flagi z całego świata. I tutaj jest nasz pokój. Mamy te swoje rzeczy. Właśnie tak się bawią marokańskie dziewczynki. Berberyjskie. Nie wiem, to jest jak krykiet czy coś, że mają rękawice i łapią. No, a nie. Nie, tamta ma rękawice, zobaczcie. Tamta ma rękawice, a tam ma tekturę. I ta tektura uderza piłkę jak w baseball, zobacz. Też tekturę? Dobra, idziemy. Idziemy na wydmy. Ça va? English. Do you speak English? Huh? What's, what's your name? Osam? Osam. Mohamed. Przemek. Przemek. My name is Przemek. Diffi- difficult name.
My name is
How old are you?
Uh, fourteen.
Fourteen. Czternaście, fourteen. And you? Fourteen too? So uh, you going to uh, primary school? Primary school mm, is then how much?
Uh, this uh, three euro.
Three? Three.
Sixty dirham. Uh, no, no sixty. Uh, thirty.
Uh-huh, I understand. Maybe later, okay?
What?
Maybe later.
After?
Uh, after, after.
After, after. Yeah, after this school.
Okay.
Yeah, for ten o'clock.
Ten o'clock?
Yeah, like me.
Ten?
O'clock.
Dziesiątej godzinie?
ten P M?
Huh?
Ten o'clock?
ten o'clock?
Yeah, ten o'clock for uh, school.
Aha, okay. See you later.
What do you Yeah, just one.
I, I see, I see. Mm. I can find this there uh, in F M I A. F M I A. Mm.
Yeah, it's not. Oh, this one, thank you.
Mhm.
Here for uh, uh, school. Hey, just one.
Mm.
Yeah, just one. Yeah, for uh, for Hey, just one.
I don't know. This one?
Yeah.
Może ten?
Yeah, this one.
A to teraz chcesz kupić?
No nie.
Uh, we don't have money now. I have money in uh, Muhammad uh, house.
المحلبة.
Nie, nie. Ja nie chcę tego kupować, no nie?
No.
No nie chcę.
<laughs>
No ale weź to powiedz, że nie chcesz. <laughs>
I don't, I don't.
We go there. Okay? See you, see you later. Bye. Od zawsze moim marzeniem było postawić stopy na rozgrzanym saharyjskim piasku, pojechać na dromaderze do prawdziwej berberyjskiej osady na pustyni i obejrzeć zachód słońca w najwyższej wydmie na Saharze. Jak widać, marzenia się spełniają. Ponadto w Hassie Labied mamy darmowy nocleg u Mohameda z Couchsurfingu. W tle widzimy Erg Chebbi, najwyższe wydmy na Saharze, o długości czterdziestu pięciu kilometrów i szerokości piętnastu kilometrów. trzydzieści kilometrów stąd znajduje się granica z Algierią, której nie można przekroczyć, ponieważ od około trzydziestu lat Maroko jest w stanie zimnej wojny z Algierią. Zamknięta granica nie przeszkadza Berberom, ludowi koczowniczemu żyjącemu na pustyni, aby ją swobodnie pod osłoną nocy przekraczać. W tym momencie jedziemy z Barakiem, naszym przewodnikiem, do berberyjskiej osady. W pewnym momencie Barak spostrzegł salamandrę i natychmiast zbiegł z wydmy, aby ją dla nas wydobyć.
Very beautiful.
Jesteśmy w berberyjskiej osadzie na Erg Chebbi i jeżeli ktoś wykupi wycieczkę z noclegiem, to tutaj spędza noc. Zaraz zajrzymy do środka. Mam nadzieję, że nikogo tam nie ma. Nie, nikogo tam nie ma. Wielkie, duże łoże, drugie też. Tak? Nie oszukujcie mnie.
Weź tam odejść trochę i zrób zachód słońca.
Idę zobaczyć na zachód słońca. Szybko, bo bateria pada. Jest tutaj pompa. Tu jest szefa, szefa całego kemping. O, nawet bateria słoneczna jest. Proszę bardzo, skierowana na południe. Tutaj baniak z wodą. Baniak z wodą. <clears throat> Węgielki. Gdyby nie było elektryczności, tutaj może pewnie zrobić herbatę. Teraz będziemy pić berber whisky. No a proszę Państwa, czy w Polsce jest pustynia? Z nazwy jest. Pustynia, pustynia się nazywa Błędowska, ale już od kilkudziesięciu lat z pustynią to ona nie ma nic wspólnego. Z tym, że niektórzy ludzie się opierają, że to jest pustynia i że, i że po prostu spełnia wszystkie wymogi, nawet że jest największą pustynią w Europie, co jest rzeczywistą bzdurą i nieprawdą. No proszę Państwa, proszę porównać Błędowską, która jest zarośnięta, która nie leży w klimacie podzwrotnikowym ani zwrotnikowym, a z tym, co jest tutaj. I proszę wysunąć sami sobie wnioski. Dziękuję. A jak to z barakiem?
To idź do
I would like to photo with you. Where we sit?
Hasan! Okej. Możemy teraz zrobić takie co?
No. Twoim? Party. Okay, maybe next one. Okay.
Co jest?
Że mówi, że cały rok jest śnieg i pokazuje, że piasek, nie?
Że tam cały rok jest snow in the... A wiesz, to jest śnieg?
Sand.
<laughs>
Exactly. And hot.
And, and structure.
<laughs> Hot, not cold.
Ah, ty wiesz, że na mnie ten piach z butów.
<laughs>
<laughs>
And uh, this sand sometimes with winter to uh, Spain, to France, this, this uh, to France going.
Boże, tak w piachu. Jestem Aisha. Jestem Hasan. Mama mnie nie kameruj.
In summer, uh, in the day or uh, in the night?
Można, że kamele. D- dromedery po kamerować.
Uh, no, this is not the chance. Because uh, in the night is
מביט, אין הווה, אין עתיד,
Siedzą spokojnie, co mają robić, związani.
לעבר אין שום ערך, שום
big sport, money, too much money for this sport, for ride. Jedno moje małe marzenie o zachodzie słońca na najwyższej wydmie na Saharze zostało spełnione. Teraz czas na kolejne. Tymczasem można powiedzieć, w życiu piękne są tylko chwile.
מחפש, מחפש, מחפש. מחפש, מחפש, מחפש.
Chcę realizować dalsze podróżnicze marzenia i potrzebuję sponsorów i partnerów, aby wesprzeć finansowo kolejną wyprawę, tym razem do Indii. Mogę zaoferować występowanie w koszulkach z reklamą sponsora na moich nagraniach, a także umieszczenie logo Twojej firmy na blogu lub na filmie. Chętnie zrealizuję również inne pomysły potencjalnych reklamodawców. Napisz lub zadzwoń, na pewno się dogadamy.